Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny trening związany z pięknym, płynnym czytaniem. Dzisiaj w roli głównej ś. Ś zapisane za pomocą dwóch liter, literki S oraz I, gdyż w języku polskim ś możemy zapisać dwojako. Albo jako S I, albo jako S z kreseczką. Zarówno S I, jak i S z kreseczką brzmią tak samo i brzmią jako ś. Jak widzicie, ś zapisane zostało kolorem niebieskim, gdyż jest to spółgłoska. Podczas dzisiejszego treningu wystąpią również inne spółgłoski zapisane za pomocą liter S, Z, D, P, B, R, M, N, L, Ł, T, K, W, I oraz samogłoski zapisane za pomocą literek I, A, O, U jako O z kreską oraz tak zwane U otwarte, E, E, Y. Dzisiejszy trening jest dosyć trudny. Jeżeli okaże się on dla Was zbyt trudny, to odsyłam Was do łatwiejszej wersji tego treningu. Link do wersji łatwiejszej znajdzie się na dole w opisie filmiku pod filmikiem. A teraz uwaga, rozpoczynamy nasz trening od połączeń sylabowych typu sa, sia. Czytajcie równo ze mną albo po mnie. Tym razem so, sio. Dalej su, siu. A teraz se, sie. Zauważcie, że dzisiejsze ś zapisane za pomocą literki s i i bardzo lubi towarzystwo samogłosek. Bardzo chętnie chwyta się z nimi za rączkę i właściwie stanowią pewnego rodzaju duet. Zobaczmy, jak to wygląda w wyrazach. Odczytujmy wspólnie wyrazy. Siemię, siebie, siada, siodło, a pod spodem siewy. Tym razem siwy, obok siny i dalej siniak. W wyrazie siwy, siny i siniak ś zostało zapisane za pomocą s i, ale nie ma tutaj dołączonej żadnej kolejnej samogłoski, gdyż jest bardzo wyraźnie słyszalne i. Posłuchajcie raz jeszcze. Siwy.
Siny, siniak, a pod spodem siła. To słyszalne i stanowi już sylabę, więc w tym momencie kolejna samogłoska nie jest już potrzebna. Przeczytajmy kolejny wyraz. Sikorka. A dalej Stasiu, imię chłopca i imię dziewczynki Zosia. Przeczytajmy zdania. Do pokoju Stasia wpada Basia. Robi siedem obrotów, a potem siada na kanapie i opowiada Stasiowi bajkę o misiu Pysiu i królewnie Zosi. Basia to dobra siostra. Stasiu i Basia lubią się. Moi drodzy, na tym kończymy dzisiejszy trening. Jeżeli okazał on się dla Was zbyt trudny, odsyłam Was do wersji łatwiejszej, którą znajdziecie w opisie filmiku pod filmikiem. A dziś się z Wami żegnam. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, pa i pamiętajcie o łapce w górze. Do zobaczenia.